Koleżanko, przestraszyłaś nas. Hej, a kto z was ma urodziny? Ja. Hej, kim ona jest? No właśnie, kto to? To jest moja kuzynka Oliwia. Hej, ja jestem kuzynką waszej koleżanki, się nazywam Oliwia. Uwaga, zamknij oczy, bo my teraz wręczymy tobie prezenty i zrobimy niespodziankę. Nie chcemy, żebyś wiedziała, jakie mamy prezenty i w ogóle, bo to ma być niespodzianka. Dobrze, to zamykam oczy. I pójdź jeszcze w jakieś dalekie miejsce, pójdź na chwilę do domu, żeby nie było nas słychać, a jak do ciebie zadzwonię, to wróć. Okej? Okej. Już zaczynamy. Co wy macie dla niej w prezencie? Bo ja czekoladę. Ja książkę o zwierzętach. Ja książkę o roślinach. A ja własnoręczną laurkę. Dobra, możesz już przyjść. Znaczy nie, jednak jeszcze nie możesz. Weźmy nasze prezenty i poczekajmy na nią. Gotowe już? Tak, tak, tak. Dobrze, to z- zawołam ją bardzo głośno. Tak jak wcześniej, bo tak to do was mówię normalnie, a ją przecież wołam bardzo głośno. Kuzynko, przyjdź! Już idę. Niespodzianka! Proszę, prezenty dla ciebie. O, jakie wspaniałe prezenty. Dziękuję wam bardzo. A teraz idź jeszcze na chwilę gdzieś daleko. Chodźmy do cukierni kupić tort i jakieś inne przysmaki do sklepu i też do cukierni. Jaki tort wybrać? Czekoladowy wybierzmy. Dobrze, okej. Jeszcze kupmy te makaroniki truskawkowe i te chipsy duszki. Okej. Świetny pomysł. Dobrze, możesz już iść. O, dziękuję. Wspaniała i cudowna niespodzianka.